Tutaj pojawił się taki problem z kapustą. Widać, jak ona wygląda. Tu jest zdrowa kapusta, a ta, no niestety, już jest po kapuście. Liście zwiędnięte, te dolne praktycznie pożółknięte. I zobaczmy, jaki jest tego powód, bo ja mam pewne podejrzenia. Trzeba będzie wykopać i obejrzeć dobrze korzeń. I zobaczcie tutaj. Widać? Widać. I to jest właśnie problem. To jest właśnie nasz problem. Przyczyna tego, że kapusta więdnie i praktycznie obumiera. Jest to szkodnik, który się nazywa śmietka kapuściana. To jest taka muchówka i to jest jej larwa. Dorosły osobnik troszkę wyglądem przypomina muchę, z tym, że jest troszkę mniejszy. No a larwa tutaj ma od 5 do około 8 mm długości. Taka biaława. Myślę, że to dobrze widać. Spróbujemy jeszcze troszkę przybliżyć to. No, myślę, że to dobrze widać. To jest cały nasz problem. Podgryza sobie po prostu korzeń. Ta muchówka, dorosły osobnik przylatuje, składa jaja właśnie gdzieś tutaj w pobliżu łodygi kapusty, w pobliżu korzeni. Larwy się wylęgają i właśnie żerują tutaj, żerują na korzeniach. Tak patrzę, że to na razie tylko prawdopodobnie jeden osobnik tutaj. No ale to wystarczyło, żeby kapusta praktycznie zginęła.
Także jak u Was pojawi się taki problem, jedna kapusta obok jest zdrowa, druga zaczyna więdnąć, to znaczy, że najprawdopodobniej to będzie śmietka, szkodnik, który będzie podgryzał korzenie. Najczęściej te larwy pojawiają się na przełomie maja i czerwca. To jest pierwszy termin, kiedy się te larwy mogą pojawić. To właśnie na przełomie maja i czerwca trzeba uważnie kapustę obserwować, czy się nic złego z nią nie dzieje, czy nie więdnie, liście dolne nie żółkną. No i drugi termin to jest, zdaje się, połowa lipca. Wtedy też warto kapustę obserwować. No w połowie lipca to już kapusta już powinna nam tworzyć główki, więc będzie to bardzo, bardzo szkoda, gdyby nam taką dojrzałą kapustę śmietka zniszczyła. No tutaj, jeśli szybko zareagujemy, zobaczymy, że no, jeśli śmietka na przełomie maja i czerwca kapustę zacznie niszczyć, to zawsze możemy jeszcze sobie tą kapustę dosadzić. No, w połowie lipca już praktycznie jest to problem. Nawet znaleźć nowe sadzonki. Jeszcze obejrzyjmy korzeń, bo tutaj widać właśnie ślady żerowania. To są takie płytkie korytarze. Ona się nie wgryza jakoś bardzo głęboko, ta śmietka. Tylko tutaj drąży sobie takie korytarze po powierzchni. Widać, prawda? No i ten korzeń jest taki pociemniały. Jakby ktoś wyrwał, to można nawet powiedzieć, że wygląda jakby był korzeń nadgnity. A to wszystko sprawa śmietki. Jak sobie teraz z takim problemem ze śmietką poradzić? I może od początku, że śmietka zimuje w glebie, w ziemi i najlepiej na jesień byłoby glebę właśnie po uprawach kapustnych dobrze przekopać, dosyć głęboko, żeby tą śmietkę wydobyć na powierzchnię. Ona zimuje w postaci poczwarki, więc wydobywamy je późną jesienią po przekopaniu na powierzchnię. No i ona pod wpływem niskich temperatur zimowych powinna nam zginąć. To jest taka podstawowa, można powiedzieć, zasada, jaką możemy zabezpieczyć się na przyszłość. Druga sprawa to nie sadzimy kapusty i innych warzyw kapustnych po oborniku. Mówię innych warzyw kapustnych, bo śmietka atakuje również Kalafiory, brokuły i tak dalej. Więc nie sadzimy świeżo po oborniku. No a na wiosnę po posadzeniu rozsady kapusty, czy też innych warzyw kapustnych, dobrze jest ziemię wokół korzenia ubić, żeby ta śmietka, larwy jej miały utrudniony dostęp właśnie tutaj w ziemię, do korzeni. Na dłuższą metę to się kiepsko sprawdza, no bo jednak usuwamy chwasty wokół, zawsze tą glebę wzruszamy, czy to gracując, czy w inny sposób. Więc można na przykład zrobić coś w rodzaju osłony na korzeń, na łodygę, coś w rodzaju kołnierza wyciętego. Gdzieś widziałem, tak sobie ludzie radzą, że wycinają czy to okrąg, czy kwadrat po prostu z tektury. W środku jakaś dziurka, tak żeby ta kapusta wystawała, a tutaj wszystko wokół, gleba jest wokół zasłonięta właśnie tą tekturą. Dorosłe osobniki śmietki, czyli te muchówki, rozpoznają kapustę po zapachu. One po prostu lecą do zapachu kapusty. No i można próbować troszkę je zmylić, sadząc wokół kapusty jakieś silnie pachnące rośliny typu kwiaty czy pachnące i kwitnące zioła. Także również warzywa typu na przykład pomidor czy seler, które swoim zapachem będą próbowały tą śmietkę mylić. No zobaczcie, chociaż ja mam tam zaraz obok jest seler i no nie wiem, czy to coś daje. Zobaczymy. Tam na razie nic się poważnego nie dzieje. Tutaj na samym końcu właśnie rządka pojawił się taki problem. Z innych jeszcze takich sposobów to można na przykład kapustę okryć jakąś drobną siatką o drobnych oczkach, czy też nawet jeśli wiemy, że może być zagrożenie, to jakąś białą włókniną. No i wtedy w ten sposób utrudnimy właśnie tutaj przylot tej muchówki, siadanie gdzieś na glebie, składanie jaj. Z takich jeszcze domowych sposobów na przykład pomaga oprysk z wyciągu z wrotyczu. No a jeśli problem jest naprawdę duży, Problem jest naprawdę duży i widzimy, że tych kapust nam zaczyna padać dosyć sporo. To niestety musimy sięgnąć po chemię. No i z takich środków chemicznych to chyba najbardziej popularne to jest karate i Mospilan. Więc no ale tak, i tak jak mówię, to jest już ostateczność, bo po prostu czasami szkoda naszej pracy. Kapusta posadzona, a tu praktycznie większość będzie zaatakowana przez śmietkę, jeśli będzie jej dużo. Na szczęście ja tu nie widzę, jakoś nie widzę, żeby coś tu się działo. Może ta, na to będę musiał zwrócić uwagę, ona jest już zauważalnie mniejsza. Zauważalnie jest mniejsza niż te obok. I tutaj się może coś dziać, więc spróbuję tutaj zrobić wyciąg z wrotyczu, opryskać to. No ale zobaczcie, obok, ja mam tu nawet posadzoną aksamitkę, obok seler, więc to tak, czy to rzeczywiście pomaga zapach, nie wiadomo. No dobrze, na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia i zapraszam wkrótce.